Moja szkoła. Moja szkoła to szkoła podstawowa nr 18 imienia Książąt Raciborskich w Raciborzu. Jest to ładny, nowy i wielki budynek i znajduje się on przy ulicy Ocickiej. Myślę, że bardzo lubię moją szkołę ze względu na wysoki poziom nauczania i pracujących tu nauczycieli. Są oni bardzo dobrzy i zawsze mogę na nich liczyć. Rano wstaję trochę niechętnie ze względu na wczesną godzinę. Nierzadko chce mi się jeszcze spać, lecz gdy wychodzę już z domu, bardzo chętnie jadę do szkoły, bo wiem, że za niedługo spotkam się z koleżankami i kolegami z klasy. Wtedy zaczyna się normalne, spokojne, zwykłe szkolne życie. I właśnie za to również lubię moją szkołę. Za to, że mogę tam spokojnie, normalnie żyć. Niektórzy narzekają na zbyt wielką ilość sprawdzianów. Owszem, ja również za nimi nie przepadam. Ale rozumiem także nauczycieli, przecież muszą sprawdzać wiadomości uczniów. Bardzo lubię w szkole szczęśliwy numerek. Polega on na tym, iż samorząd uczniowski losuje numery i ten numer zwalnia od pytania i niezapowiedzianych kartkówek. W szkole podoba mi się także wystrój, za co wdzięczna jestem naszej nauczycielce plastyki, która zachęca uczniów do robienia prac plastycznych. Oprócz tego wszystkiego bardzo lubię moją szkołę, bo ma piękne otoczenie. Boiska, tor dla rowerów i wiele zieleni, to wszystko mi się podoba. Szkoła ma także ładne korytarze, które są czyste i zadbane. Organizuje bardzo wiele wycieczek i wyjazdów na kilka dni, co mi bardzo odpowiada. Szkoła ta segreguje również śmieci, co jest potrzebne w naszym mieście. Lubię moją szkołę za wszystko, a w szczególności za to, że jest.
Się Magdalena Śmieja.
Mateusz Bednarz.
W zeszłym roku otrzymaliśmy tytuł najsympatyczniejszych uczniów tej szkoły, czyli SP18 w Raciborzu. Teraz jesteśmy uczniami gimnazjum nr 3 za ścianą. Bardzo mile wspominamy te 6 lat życia w tej szkole.
W szkole nawiązałem najszczersze przyjaźnie i bardzo mile wspominam te 6 lat spędzone w tej szkole.
Dziękujemy Państwu i życzymy Państwa dzieciom także takich miłych wspomnień jak nasze. Dziękujemy.
W mojej szkole są fajni nauczyciele. Są zabawni, na lekcjach żartują i śmieją się. Gdy dzwonek dzwoni, rozpoczyna się lekcja i wszyscy cieszymy się, że będziemy widzieć naszych ulubionych nauczycieli. Nauczyciele z naszej szkoły pomagają nam na lekcjach, gdy czegoś nie rozumiemy, rozwiązać jakieś zadanie lub pomóc się wypowiedzieć na jakieś pytanie. Gdy nie radzimy sobie na lekcjach z jakimś tematem, możemy iść do nauczyciela po lekcjach, żeby nam wytłumaczył to, co nie rozumiemy, czyli kółka dodatkowe.
Gdy mamy jakiś problem, idziemy z nim do wychowawcy i wychowawca nam pomaga i zachowuje dyskrecję, gdy go o nią poprosimy.
W naszej szkole numer 18 pracuje bardzo dużo nauczycieli. Są to ludzie, którzy swój zawód wykonują z wielką pasją. Wiele z nich są nauczyciele z powołania. Mają odpowiednie wykształcenie pedagogiczne i bardzo dobrze wykonują swoją pracę. Choć uczniowie nie zawsze zachowują się dobrze, są niegrzeczni, to nauczyciele umią sobie z nimi poradzić, zachęcają do nauki i wybaczają drobne przewinienia. Dla mnie najlepszą nauczycielką jest nasza pani wicedyrektor, która uczy nas przyrody. Pani Sława Galińska umie zainteresować nas swoimi lekcjami, które są bardzo urozmaicone. Pani Galińska jest miła i bardzo ją lubię i myślę, że lubi swoją pracę.
Jesteśmy właśnie w gabinecie pani dyrektor. Dzień dobry, kręcimy film o naszej szkole. Czy zechciałaby pani odpowiedzieć nam na kilka pytań?
Bardzo chętnie.
Czy może nam Pani powiedzieć, w jakich okolicznościach patronami naszej szkoły zostali książęta raciborscy? Dlaczego właśnie ci władcy zostali tak uhonorowani?
Szkoła w 1993 roku, kiedy powstała, była pod przewodnictwem, że tak nazwę, pana dyrektora Norberta Miki, z wykształcenia historykiem. I wtedy właśnie przez te pierwsze lata zastanawialiśmy się, że należałoby szkole jakieś miano nadać. Ja byłam wtedy zastępcą dyrektora i w czasie godzin wychowawczych i oczywiście w trakcie życia szkoły były prowadzone rozmowy z uczniami, a jednocześnie na lekcjach historii omawialiśmy władców lokalnych, ponieważ uważaliśmy, że w tej chwili mówimy, to są władcy lokalni, ale kiedyś to byli władcy dużych terytoriów, którzy wpływali na życie Polski. I w związku z tym, że ich było tak dużo, a uczniowie w ogóle nie znali tych władców, byli omawiani bardzo szeroko. Ten temat tak bardzo zainteresował uczniów, że kiedy przeprowadziliśmy potem ankietę w szkole, jakie miano szkoła powinna nosić, to właśnie uczniowie wybrali władców raciborskich.
Co Pani zdaniem odróżnia naszą szkołę od innych?
Po pierwsze, szkoła duża, ale jednocześnie szkoła bezpieczna, szkoła o wysokim poziomie nauczania, o wysokich osiągnięciach sportowych, językowych i przyjazna dziecku, ponieważ głównie staramy się patrzeć na ucznia i realizujemy w związku z tym bardzo dużo różnorodnych programów autorskich i innych rzeczy, które by sprzyjały właśnie nauczaniu przyjaznemu uczniowi.
Jakie szkolne sukcesy Pani zdaniem zasługują na szczególne wyróżnienie?
Sukcesów jest tak dużo, że właściwie naprawdę trudno powiedzieć, które są najważniejsze. Mamy w szkole, jak zauważyliście, dwie duże szafy z pucharami i to są puchary, które zostały osiągnięte przez uczniów tej szkoły w przeciągu 8 lat, właściwie niecałych 8 lat, 7 od 99 roku i widzicie sami, ile ich jest. To są puchary zarówno na osiągnięcia dydaktyczne, jak i osiągnięcia sportowe. Nasi uczniowie mają bardzo duże osiągnięcia w konkursach międzynarodowych, na przykład pierwsze miejsce w Kangurze, konkursie międzynarodowym matematycznym. Potem to są na przykład konkursy ogólnopolskie z języka polskiego, z języka niemieckiego, między innymi również na przykład z przyrody, z nauczania początkowego mamy bardzo dużo osiągnięć i oczywiście sportowych. Albus, to są konkursy typu Albus, typu Olympus i tak dalej. Także myślę, że tego naprawdę jest tak dużo, że trudno wymieniać taki ten jeden szczególny.
Szkoła posiada certyfikaty Szkoły z klasą, Szkoły promującej zdrowie ISO 14001. W jaki sposób wpływa na to nasze codzienne szkolne życie?
Wydaje mi się, że ten wpływ jest bardzo duży. Powiedziałam właśnie przed chwilą, że staramy się, aby szkoła była przyjazna uczniowi, aby uczeń otrzymywał nie tylko wykształcenie, że tak powiem, ale również pewne zasady do życia i między innymi szkoła promująca zdrowie, norma ISO 14001 to są takie normy, które wpływają na życie człowieka, bo działania ekologiczne, czyli postępowanie, jak należy postępować ekologicznie w swoim codziennym życiu, jak należy postępować, żeby być zdrowym samemu albo również zdrowym jako zdrowe środowisko. To wszystko ma bardzo duże znaczenie, a my tego uczymy, staramy się, aby wpoić uczniom właśnie te zasady i dlatego mamy nadzieję, że w przyszłości właśnie według tych zasad uczniowie będą postępować już jako dorośli ludzie.
Jesteśmy na terenie szkoły. Jest tu zawsze pięknie i zielono.
Tradycją jest to, że każda pierwsza klasa podczas pasowania na ucznia sadzi tutaj swoje drzewko. Drzewka dorastają wraz z nami w ciągu 6 lat, a tam stoi nasze drzewko. Uczniami klasy szóstej.
6 lat temu posadziliśmy tutaj nasze drzewka.
Jest początek marca, drzewko nie puściło jeszcze swoich liści.
Znajdujemy się na podwórku szkolnym. Przede mną widać szkołę i patio, za mną boisko, a po prawej stronie widać kościół Matki Bożej. To jest nasza szkoła. Numer 18 imieniem książąt Raciborskich.
Bardzo dobrze się w niej czujemy. Imieniem 18, imieniem Książąt Raciborska Arena. Numer 18.
Znajdujemy się w najbardziej tajemniczym miejscu w całej szkole, ponieważ uczniowie nie mają tutaj wstępu, czyli pokój nauczycielski.
Ostatnio byliśmy tutaj przy kręceniu filmu Awans dla nauczycieli.
Powiemy, że nauczyciele odpoczywają bardzo ciężką pracę. Widzicie te faktury? Po prostu koszmar. Nauczyciele odpoczywają.
Miejsce, w którym mogą się wyciszyć, o na przykład.
Nauczyciele odpoczywają tutaj po męczących lekcjach.
Aha, jasne. Co chwila tutaj ktoś puka.
Nauczyciele mogą tu wypocząć po męczących lekcjach.
No nie wiem, co chwilę ktoś puka do drzwi.
Zamiast wypełniać dzień, muszą otwierać drzwi, a to są takie kiepskie oceny.
Mi się tu podoba, ja mogłabym tu siedzieć godzinami.
Bardzo lubię tych ludzi, którzy tutaj przebywają.
A przynajmniej większość.
A teraz zapraszamy na krótką wędrówkę po szkole.
Higienistki. Codziennie są tutaj kilkuosobowe pielgrzymki. Niektórzy chodzą tutaj z poważnego powodu, ponieważ są chorzy, a niektórzy tylko dlatego, ponieważ mają klasówkę.
Żeni szkolni, którzy zaniedbują swoje obowiązki. Zamiast sprzątać korytarze, grają w karty. Zajmują się graniem.
Znajdujemy się w gabinecie pani wicedyrektor Sławy Mądrzyńskiej-Galińskiej. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Czy możemy zadać pani kilka pytań?
Oczywiście.
Na początek pytanie prywatne. Jakie ma pani zainteresowania?
Lubię dobrą książkę, lubię chodzić do kina, a ostatnio lubię jeździć na rowerze, ale w domu, stacjonarnym.
Uczniowie mają do Pani wielki szacunek, ale i bardzo Panią lubią. Jaka jest recepta na dobrego nauczyciela?
Nie wiem. Nie znam recepty na dobrego nauczyciela. Jestem po prostu sobą, robię to, co lubię robić. I myślę, że to wszystko. To jest chyba ta recepta, jeżeli o taką receptę chodzi.
Współpracuje Pani z nauczycielami w sprawie zastępstw, wycieczek. Czy nasi nauczyciele są grzeczni? Jak Pani ocenia grono pedagogiczne naszej szkoły?
Znaczy, powiem szczerze, że nie oceniam ich w kategoriach grzeczności czy niegrzeczności. Tak prędzej oceniam dzieci. Natomiast nasi nauczyciele są bardzo fajni. Jest to naprawdę super grono i bardzo lubię z nimi współpracować. To są ludzie z dobrym poczuciem humoru, ale też pracowici i naprawdę wydaje mi się, że mamy grono szczególne, bardzo dobre.
Zajmuje się Pani m.in. problemami uczniowskimi, gdy coś zmarujemy lub stanie się coś niedobrego. Czy w szkole dużo jest takich spraw?
Ostatnio mało. Powiem szczerze, że faktycznie były takie lata, kiedy zespół wychowawczy, którego jestem członkiem, musiał się zbierać dosyć często. A teraz ostatnimi czasy jakoś tak mniej. Nie wiem, czy to jest taki wpływ po prostu właśnie tego grona pedagogicznego, czy też uczniowie stali się lepsi, grzeczniejsi.
Co może Pani powiedzieć o naszej szkole? Jak się tutaj pracuje?
No, mogę coś powiedzieć o tej szkole, bo pracuję już w niej ładnych kilka lat. Wcześniej pracowałam w innej szkole i mam jakieś porównanie. Jest to szkoła bardzo dobra. Szkoła, w której dużo się wymaga, ale nauczyciele wymagają też od siebie, a dopiero potem od uczniów. Dlatego mi się wydaje, że to jest naprawdę jedna z lepszych szkół w Raciborzu.
Czy nasi patroni mogliby być dumni z naszej szkoły?
Pewnie. Są dumni, gdzieś tam z góry na nas patrzą i na pewno czują dumę. Szczególnie z Was.
Dziękujemy za rozmowę. Do widzenia.
Dziękuję, do widzenia.
Znajdujemy się przed salą informatyczną. Na lekcjach informatyki możemy nauczyć się wielu ciekawych rzeczy dzięki programom edukacyjnym. Nasi nauczyciele są kompetentni i bardzo urozmaicają nasze lekcje.
Można także tutaj zdobyć certyfikat ECDL.
A teraz wejdźmy do sali informatycznej, zobaczmy, co się tam dzieje.
Pierwszych klasach naszej szkoły. Zaczynamy od pracowni języka angielskiego.
Można znaleźć dużo różnych ciekawych pomieszczeń. Na przykład sekretariat z biurem pani dyrektor, gabinet pana pedagoga i trzy śliczne papuszki.
Oraz pracownie, oraz pracownie. Historyczna, matematyczna, przyrodnicza i plastyczna.
Znajduje się prawdziwe mini zoo.
Jak też można się domyśleć, jest to pracownia przyrodnicza.
To jest ładniejsze, proszę pana.
Nie, to jest ładniejsze.
Odwróć się tyłem, co mamusia mówiła piosenka,
Ja pamiętam, jak się straszyłam. Aż jest też.
Nie, nie,
Zobacz, oni sam zawsze wszystko.
Weź mi te ręce.
Niech pan nas nakręci.
I tu!
To się
Aniu, nie, niech jest tyłem, nie?
Nie wiem.
Zobacz, kamera, łapuś, pokazuj się do kamery. Twoja jedyna szansa. Ślicznie.
Znajdujemy się w sali przyrodniczej. Uczniowie uczą się tutaj lekcji przyrody. Znajdują się tu ptaszki, króliki, chomiki i inne zwierzęta, rybki, żółwie, świnki morskie i skoczki.
To jest królik, ma na imię Łapek. Najbardziej lubi przegryzać kable sprzętu komputerowego, zwłaszcza jeśli są to kable pani dyrektor. Lubi też jabłuszko, trawę i sianko.
To jest szynszyl, ma na imię Stefan, ma żonę Małgosię i liczne potomstwo. A jeszcze trochę w drodze. Jest spryciula, inni mówią na nią komandos, uwielbia jeść jabłka i trawę. Uwielbia też wspinać się po kratach i obgryzać ludzi. To jest żółw stepowy, ma na imię Splinter. No je marchewkę, startą, jabłko i wapno.
To jest Karolinka, jest to rybka mięsożerna, najbardziej lubi mięsko mielone, zwłaszcza jak pani jej zrobi takie kuleczki z tego. I zobaczymy, że to będzie pokazane wszystkim, to nie, niech pan to skasuje.
Jak możemy zauważyć po cyfrach na gazetce, jest to klasa matematyczna.
Za tymi drzwiami przenosimy się w zamierzchły czas. Jest to klasa z historii. Na tym korytarzu mają lekcje klasy młodsze. Żeby ich nie peszyć, nie będziemy tam wchodzić. Mam jeszcze tyle do nauczenia. A to jedna z sal ulubionego przedmiotu wszystkich uczniów. Oczywiście jest to sala języka polskiego. Tu można spokojnie zjeść śniadanie oraz przepisać zadanie domowe.
Nasza szkoła nosi imię Książąt Raciborskich. Władcy ci mieszkali na tym raciborskim zamku.
Znajdujemy się na górze kaplicy świętego Tomasza Kanterburyjskiego.
Historycy sztuki nazwali perłą śląskiego gotyku.
Ufundowana została w 1287 przez księcia Przemysła.
Obecnie oczekuje na gruntowną renowację, jak i cały zamek.
Przejdźmy na dziedziniec zamkowy.
I pomyśleć, że 800 lat temu ktoś chodził po tych deskach.
Po śmierci Kazimierza i wraz z nastaniem rządów jego starszego syna Mieszka Otyłego około 1239 roku stołeczny charakter odzyskał Racibórz. Miejscowy gród oparł się najazdowi mongolskiemu. W 1249 roku jego umocnień nie sforsowały oddziały wojowniczego biskupa Brunona ze Schauenberga, który zdobył jednak położone po drugiej stronie Odry miasto lokacyjne. Te fakty świadczą, że położony na nadrzecznym wzniesieniu zamek, okolony młynówką, był trudną do zdobycia fortecą. Racibórz zachował stołeczny charakter za czasów księcia Władysława. W latach 1285-1287, już po śmierci władcy, zamek na Ostrogu był oblegany przez wojska księcia wrocławskiego Henryka IV Probusa. Synowie Władysława udzielili bowiem schronienia poróżnionemu z Henrykiem biskupowi Tomaszowi II. Długotrwałe oblężenie, które wziął za kanwę swojego dziejopisarstwa Jan Długosz, zakończyło się szczęśliwie pojednaniem księcia z biskupem. Na pamiątkę tego wydarzenia Tomasz II ufundował na zamku w Raciborzu kolegiatę świętego Tomasza z Canterbury. Pobożni kanonicy rezydowali przy kaplicy zamkowej pod tym samym wezwaniem, nazywanej dziś perłą górnośląskiego baroku. Rychło książę Przemysł Raciborski, który objął rządy w Raciborzu, rozpoczął przebudowę, nadając zamkowi kształt gotyckiej, murowanej budowli ze skrzydłami mieszkalnymi, dziedzińcem, kaplicą i systemem umocnień, na który składały się grube mury obronne wzmocnione basztami. Zamek w Raciborzu po licznych przekształceniach architektonicznych przetrwał do dziś i stanowi najznakomitszy na Górnym Śląsku przykład architektury obronno-rezydencjonalnej.
Moim codziennym obowiązkiem jest chodzenie do szkoły. Bardzo nie lubię nużących się lekcji, a szczególnie latem, kiedy świeci słońce i jest gorąco. Jedynie podoba mi się w szkole szczęśliwy numerek, dzięki któremu nie obawiam się, że nauczyciel weźmie mi do odpowiedzi. Cieszę się też z tego, że każdego dnia w szkole mogę spotkać koleżanki. Jednak najbardziej martwi mnie to, że od nowego roku szkolnego nie będzie tak fajnie, bo będą mundurki. Nie lubię też dźwigać codziennie rano do szkoły masy książek. Ale są też pozytywne strony, na przykład na lekcjach bardzo często jest śmiesznie, co poprawia nastrój. Trochę rzadko, ale jednak jeździmy na przeróżne wycieczki, różne ciekawe i zabawne wycieczki. Wszystko ma swoje plusy i minusy, za to chyba większość uczniów powie tak jak ja, że szkoła to przyjemność, a ja na przyjemności nie mam czasu.
W mojej szkole jest wielu nauczycieli. Każdy z nich ma w sobie coś wyjątkowego. Jednakże żaden nauczyciel nie jest tak oryginalny i wspaniały jak mój wychowawca Tomasz Hetman.
Zanim został moim wychowawcą, kompletnie nic o nim nie wiedziałam. Tylko moja siostra mówiła mi, że jest wymagający, ale zarazem bardzo zabawny, sympatyczny i że lekcje z nim nigdy nie są nudne. Kiedy zobaczyłam go po raz pierwszy, z wyglądu niczym nie przypominał nauczyciela z opowiadań mojej siostry, ale na szczęście moje wątpliwości szybko zostały rozwiane. Zaraz na pierwszej lekcji przekonałam się, że moja siostra miała absolutną rację. Co więcej, pan Hetman okazał się jeszcze lepszy niż w opowiadaniu. Mój wychowawca jest wszechstronnie uzdolniony. Uczy języka polskiego i informatyki. Prowadzi również stronkę internetową naszej szkoły. Dzięki niemu nasza stronka jest ciekawa i aktualizowana na bieżąco. Dzisiaj już wiem, że nie mogłam lepiej trafić. Pan Tomasz Hetman jest najlepszym wychowawcą na świecie i widać, że bycie nauczycielem jest jego powołaniem. Potrafi zażartować, a kiedy trzeba, umie też zaprowadzić porządek. Mój wychowawca ma wiele ciekawych pomysłów i to dzięki niemu życie naszej klasy jest barwne i pełne niespodzianek. To jest właśnie mój wychowawca Tomasz Hetman.
Osiemnastka. Szkoła Ekstra Klasa!
Hey boy, get your ass up, move boy, we put the clock on you.